Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem szkocki cydr. Tak, tak, szkocki. Thistly Cross i Whisky Cask Scottish Cider. 6,7% alkoholu. Tak. Który był leżakowany w beczkach po szkockiej whisky. No ale której? Nie piszą o tej butelce. Na starych wersjach sprzed kilku lat pisali Glen Moray. Także może zmienili dostawcę beczek. Ale nie piszą, od kogo biorą. Kiedyś był Glen Moray. <clears throat> Jest tu podpisany <laughs> cider artist Peter Stewart. I tak, w 2008 roku artysta i farmer powiązali siły w Dunbar, to jest w Szkocji, żeby zostać pierwszym szkockim producentem cydru. Prawdziwe owoce, ręczna robota, dużo maceracji i kilka szczęśliwych wypadków stworzyło ten unikatowy, przepyszny smak Thistly Cross. Thistly Cross to znaczy ostowy krzyż. No i mamy w logo ost. Zrobione w Szkocji. Mamy flagę szkocką. Złoto, czarny, biały. Ładnie to wygląda. Natomiast coś im się poknociło z kapslem, bo on ma taki miedziany kolor raczej. Albo czerwone złoto. Taki różowawy jest, zdecydowanie. No i też ma szkocki krzyż świętego Andrzeja. Przejdźmy do cydru. Bardzo jasny, słomkowy, taki klarowny. Piana nawet się tworzy, średnio pęcherzykowa, no ale opada momentalnie. Z cydrami tak jest. Aromat jest słodki, jabłkowy, nieco taki funkowy. No ale za dużo więcej to tu nie ma. Może przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie.
Słodki, ale taki soczysty, jabłkowy, z dużą ilością wanilii, taką cierpkością troszeczkę i ona jest zarówno z jabłek, taka skórkowa troszeczkę, ale także deskowa. No, mi się wydawało, że oni tu piszą, że to jest tak, wytrawny, dry smooth cider. Zdecydowanie słodki, ale jest delikatny, przyjemny, rozgrzewające nuty wanilii i waniliowego dębu i miód. No nie, no za bardzo miodu to może tu nie czuję. Wiecie co? Jak się tak pije normalnie, to on jest taki spłaszczony, tam słodki, mało znaleźć. Ale jeżeli podtrzymacie ten cydr w ustach, spróbujecie go tak rozkręcić w ustach, prawda? Niech sobie tam będzie. To wtedy wychodzą nuty właśnie whisky, jeszcze więcej wanilii i to powiązane może sprawiać wrażenie miodu. Jest też fajna cierpkość, teraz lekkie rozgrzewanie w przełyku, ale tak, no to ładnie alkohol ukryty, fajnie się to pije. Na pewno ci, co lubią słodkie cydry, będą to lubić. Ten opis na etykiecie wprawia w błąd. To nie jest wytrawny cydr, zdecydowanie. Fajnie się to pije. Te nuty od whisky z beczki są nieco ukryte. Tak jak powiedziałem, trzeba przytrzymać cydr w ustach, niech on sobie popływa, troszkę językiem porobić i one wtedy wychodzą. Ale tak jak normalnie pijecie, weźmiecie sobie łyczek, gładko przełkniecie szybko, to nie bardzo. On musi sobie zostać w ustach na troszkę dłużej.
Także bardzo fajny, przyjemny, dużo wrażeń, ale przy takim szybkim piciu to może umknąć. Także bierzcie to pod uwagę, rozkoszujcie się nim, potrzymajcie sobie go troszkę w ustach. Da Wam więcej wrażeń, więcej smaków. Przyjemny, zdecydowanie. Miałem okazję wziąć jeszcze oryginalny, no ale już się spieszyłem i było już dużo w koszyku, zostawiłem. Wolałem wziąć tą wersję. Może w przyszłości kupię oryginalny i zobaczymy. Bardzo fajny, warty spróbowania, tylko trochę myląca etykieta, jest słodki. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podobał mi się ten cydr, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Slàinte mhath.